Witam serdecznie na moim kanale, z tej strony Mark Drake, moi drodzy. Witam Was w kolejnym odcinku serii Days Gone. Dość wolno to idzie, faktycznie, natomiast ja się bardzo delektuję tą grą. A druga sprawa, no powiem szczerze, nie mam ostatnio czasu w ogóle na nagrywanie, jak zresztą już powtarzałem nieraz. Zaczynamy sobie w miejscu, w którym skończyliśmy ostatnią misję i tutaj swobodnie stoimy sobie na radiowozie, czego normalnie nie da się wykonać. Moi drodzy, jaka misja dzisiaj? siedemset dziewiętnaście metrów, a misja polegać będzie na powrocie do obozu Hot Springs, a tam musimy porozmawiać z Adą Tucker. Ja sobie tą misję zaznaczyłem celowo, ponieważ dawno już u Ady nie byłem. sto procent paliwka, nie mamy co narzekać. Małe wycofanie, tutaj nawet dwa kanisterki leżą. siedemset metrów to nie jest dużo, więc możemy sobie swobodnie przejechać, nagrywając dla Was ten gameplay. I teraz tak, nasz motocykl ma już dość fajną moc. Jak wykonamy misję dla Ady Tucker, to pewnie jeszcze będzie możliwość upgrade'owania, tudzież tuningu tego motocykla. Sporo tu mamy jakichś ziółek. Ohoho, jaka ekipa, proszę, proszę. No, nawet tak powiem szczerze, dość, dość ryzykownie, a w ogóle, w ogóle nie zainteresowani byli mną. Dobra, w takim razie to była jakaś już mniejsza ekipa. Yy, dojeżdżamy do obozu, yy, to poznać po, tych, yy, po tym stosie palących się trucheł yy, freakersów, a my jesteśmy przy bramie obozu.
Ostatnio miałem całkiem pracowity.
Zobaczymy, z czym tym razem yy, będziemy mieli do czynienia po rozmowie z Adą.
Tak?
Cześć, dzięki, że wpadłeś.
Coś się stało?
Pamiętasz Larsena? Gościa, który widział tę dziewczynę w Marion Forks? Mówiłam ci o nim.
Tak, pamiętam.
Więc gość pojechał tam znowu, żeby sprawdzić, czy znajdzie coś jeszcze. No i nie wrócił. Sądzimy, że porwała go grupa włóczęgów podróżująca przez okolice Benda.
Rusz dupę i wracaj do roboty. Gdzie go widziano ostatnio?
Przy budynku po wschodniej stronie miasta, Old Wagon Hotel.
Wiem, gdzie to jest.
Wielkie dzięki. Do
Jesus, jedziemy na wypad do miasta, ale tutaj normalnie zobaczcie, co się dzieje. Gdybyś się sam wziął do roboty.
Wracaj do roboty. Wszystko będzie dobrze.
O, to mi się nie podoba, pani Ado.
Mogę ci pomóc?
E, nic tu nie mogę na razie zrobić. Dobra. E, teraz tak, dziewięćset siedemdziesiąt trzy metry do naszego celu. Ja sobie zobaczę tylko, słuchajcie, moi drodzy, tu mechanika zbytnio dużo nie wykombinujemy, ale na pewno możemy sobie dotankować.
Warto nad nim popracować. Pewnego dnia skończą się nam zapasy, wiesz?
Yy, domyślam się, domyślam się, panie kochany. Poziom numer dwa.
Zapraszamy.
A, tu właściwie tylko można co? Tylko zatankować?
To twój motor, nie? Wróć do nas.
I nic więcej. Szkoda. Pamiętam, że to było dość słabo z tymi sprawami, a być może ja jeszcze do tego tutaj nie doszedłem.
Zawsze miło cię widzieć.
Dobra, w takim razie sobie podjeżdżamy. Trofeów tutaj nie sprzedaję.
Hej, poczekaj.
Myślę, że będzie lepsza okazja na przykład w Lost Lake u Żelaznego Majka. Jedziemy, moi drodzy. Zaczynamy sobie grę od misji Ady Tucker. Jedziemy. Być może nawet będzie tutaj, chociaż raczej w nocy się tutaj nie za, w dzień się nie zapuszczą nasi znajomi. Tak jest.
Kolejne trofeum.
No, to są paskudy niemiłe. No, zwierzątka tutaj cierpią. A, w zasadzie nie będziemy się tutaj tymi zwierzętami już pastwić.
Uwaga, dzikie zwierzęta. No. Jak ci się podoba?
O. Dobra. Na celownik kiedyś jeszcze zbiorę y, trofea po, y, po tych freakersach. Na razie chciałem tylko poczęstować go przodem mojego motocykla. Y, możemy się uzdrawiać na motocyklu. Nie możemy rzucać y, jak do tej pory y, koktajlami Mołotowa, a szkoda. Drodzy, tutaj jest taka sytuacja, że mamy coś do przeszukania. Trzy palce Jacka. Świetnie się to nazywa.
Ja już tutaj byłem, ta lokacja jest mi znana, ale to nie o to chodzi. Mamy coś innego do przeszukania.
Przydadzą się.
Najeżona manzanita. Jasne, że się przyda. Dobra, słuchajcie, czy tu coś będzie jeszcze? Jeszcze więcej. Raczej tu nie będę mógł wskoczyć. Tak, tutaj Dick ma na pewno ograniczone możliwości, jeżeli chodzi o skoki, pod, podskoki, a to jest rozchodnik. Co my tutaj mamy? Gdzie ja tutaj mogę ewentualnie... Tu się nie da nic e, zrobić.
Muszę się przyjrzeć dokładniej.
Ok. No dobra, dobra, tylko... Tylko czemu? Sprawdź ostatnią znaną lokalizację, to jest nasza główna misja. No ja nic tutaj nie widzę. Tu również. Ja sobie próbuję tutaj podpowiedzieć ym, tym trybem lepszego widzenia przez Deacona, ale to nic nie daje. Jest, ok.
Dobra, zobaczmy. Co tu się dzieje? A, teraz jesteś mój.
Myślę, że ktoś tutaj chciał y, rozłożyć taką pułapkę, jak nieraz ja wpadam y, jadąc motocyklem.
Dobra, rozejrzyjmy się.
We shoot first. Okej. Ja już tutaj miałem z nimi do czynienia. Cały ten obóz tutaj rozbiłem w zasadzie. Oj, ale popatrzcie. Tutaj widzę jakiegoś magistra. Przynajmniej jednego. To ciekawa sytuacja, bo ja tutaj, tak jak mówię, już pozałatwiałem wszystkie sprawy, które miałem pozałatwiać.
Gdzieś coś jest ukryte, ja to zaraz znajdę. Tutaj ten radiowóz również był przeze mnie cały splądrowany. Dobra, jest, widzę ślad.
Dobra, gdzie? Znów mam trop.
Okej. Dość dziwny trop, bo się rozbiega.
Banda morderców i ich przybłędów. Zacznę strzelać i jak tylko cię zobaczą.
Ajajajajaj. Żyć mi tutaj leżeć.
Przyda się.
Dobra. Okej. Na szczęście są dość głupiutcy. A, czyli tutaj nasza misja będzie już polegała tylko i wyłącznie na, na wybiciu. Dość odważna dziewczyna.
Muszę przeładować.
Spokojnie, Dick. A są i kolejni. Jest ich troszeczkę. Czyżby ta misja była powtarzana od nowa? Uuu. Szybkie podratowanie sytuacji. Okej.
Spokojnie.
Ktoś strzela! Chowaj, sukinsyna, to zabójca!
To zabójca, a wy kim jesteście? <laughs> Dobra. Jeszcze raz się delikatnie uzdrowimy. Nasza broń biała jest bardzo, bardzo, bardzo skuteczna. Szybkie przeszukanie tych ciał. Dobra.
Widzę cię, dupku!
Uuu, jest ich tu troszeczkę, widzę. Skomplikowana sytuacja. Dobra, myślę, że chyba trójeczka nam została. Hmm, poczekajcie, bomba rurowa, może tutaj tak rozwiążemy sprawę. Troszkę za daleko. Nie szkodzi. Mamy jeszcze snajpereczkę. Jeden poszedł.
No to jasne.
Druga poszła.
Dobra, jazda z tym.
U, panie magistrze, coż pan rzucasz pod siebie? <laughs> A, bomba dymowa. Dymowa, czy jak się nazywa? Dobrze, nie chcesz się wychylić, to nie szkodzi.
Widzę wroga! Tak.
No. I to był twój ostatni raz, kiedy widziałeś wroga. Dobrze, moi drodzy, jesteśmy tutaj w tym miejscu po to, żeby no już oplądrować sobie na spokojnie tych ludzi. Dobra. Zobaczymy, czy oni tutaj mieli coś, coś ciekawego dla mnie.
Dobrze. Mamy dość mało bandaży oraz, oraz złomu, także będziemy, będziemy się skupiali na tym, żeby zebrać i tego, i tego. Dobrze. O, i złom jest super.
O, spoko.
Plus cztery, to dobrze. Patrzcie, tu się jeszcze ten trafił. Tam była strzelanina, on sobie tutaj po prostu od tak spokojnie siedział. <laughs> O, jednostrzałowcy. To ostrze, które mam od, mm, od wieczystych, jest naprawdę bardzo, bardzo, bardzo mocne. Dobrze, zobaczymy sobie tylko na szybko, czy tutaj jest faktycznie warto przeszukiwać to miejsce. O, zobaczcie.
Cholera. Ktoś potrzebuje pomocy.
Pomóż! Ej, pomóż! Potrzebuję pomocy!
No.
Nic ci nie będzie. Hej, hej, słuchaj, w syfie jest niebezpiecznie, ale wiem, gdzie możesz znaleźć obóz.
Obóz? Okej. Gdzie? Gdzie?
No, tutaj zawsze wybieram obóz żelaznego Majka w tej sytuacji. No raczej Hot Springs odpada u Ady Tucker, tam jest faktycznie dość ciężko. Zatem do żelaznego Majka.
Hej, idź do Lost Lake, znajdź Ricky Patil. Powiedz, że cię przysyłam.
Już było po mnie, kurwa! Rozumiesz?
Tak, powiedz, że to był Deacon Saint John. Znają. Nie zatrzymuj się i uważaj na siebie.
No to trzymaj się, mały, w podróży. Dobra, moi drodzy, ja sobie tutaj właściwie to już nawet chyba nie będę tej lokacji plądrował. Mamy sprawę załatwioną. Nie potrzebuję zbytnio dużo rzeczy do produkcji bandaży bądź mołotowa. Nie straciłem w zasadzie w ogóle mołotowów. Dwie bomby rurowe. To jest jedną bombę rurową, przepraszam. Natomiast teraz sobie szybciutko przebiegnę do motocykla i udajemy się na naszą misję główną. Dobra, okej.
Cholera, niedźwiedź.
Oj, proszę. Mamy tutaj też niedźwiedzia, z którym nie będziemy już próbowali toczyć żadnej walki.
Okej. Dobra, już widzę, że to będzie przede mną, te dwieście metrów. Zobaczmy sobie, co tym razem. Miejscówka też mi znana.
Jestem przy Old Wagon Hotel i wchodzę do środka.
Widzisz Larsena? Jest tam gdzieś?
Eee, nie wiem, ale jeśli jest, to go znajdę. Bez odbioru.
Na pewno go znajdę. Dobra, słuchajcie. Zobaczmy po bokach, czy żadnych zagrożeń. Jest tutaj jakaś osoba jedna. Zatem od razu ją oznaczę. U góry snajperów nie widzę. To bardzo ważna rzecz, moi drodzy, żeby oznaczać sobie te osoby, ponieważ no zdecydowanie łatwiej się później porusza. Wiemy, że ta, że ta osoba jest gdzieś. O, dobra, super. Są sytuacje, kiedy czasem nie mogę oznaczyć, nie wiem dlaczego, ale teraz, teraz się udało. I tu mamy dwie osoby. Na balkonie nie ma nikogo. A, już mi gdzieś tutaj ktoś dojrzał. Ja sobie tylko wezmę kamień do łapy. Tam gdzieś w tą stronę idź. Dobra. O, tutaj jest jeden, jeden pan. Ja sobie przy okazji wezmę troszkę złomu, tylko jeden, ale dobre i tyle. Mm.
Idą tu!
<laughs> Jak mnie zzielił z kopa. <laughs> Dobra, spokojnie, zaraz tu opanujemy temat. Okej. <laughs> Okay. Jak mnie zzielił z kopa. No, moja wina. Mogłem się troszeczkę inaczej za niego zabrać. Dobra, poczekajcie, zobaczymy, czy tutaj się da wejść na górę. E, nie, nic z tego.
Okej. Zobaczymy, jak się za mnie zabiorą. Czy dadzą radę? O, i tu się da wejść, super. Jesteście moje ptaszki. Myślałem, że da się wejść na górę. Pewnie się da, ale już nie będę się tutaj na razie tym zamartwiał. Dobra. Tu jest drugi. No i to wszystko. Uuu, odważnie.
Mam cię!
<laughs> Jeden strzał i spierdziulasz, nie?
Kiedyś musisz się zatrzymać.
Patrz, co robi.
Dalej!
<laughs> No dobra. To tak cię załatwię. Oj, oj, oj.
Wycofać się!
Okej. Myślę, że chyba... Yy, myślę, że chyba wszyscy są załatwieni. Choć mogę się mylić. Poczekajcie, bo tutaj mamy bardzo ważny punkt. Okej, apteczka. Co jeszcze? Coś tu mamy pewnie na górze. Idziemy. Ja, super. No i dobra.
Hej, Larsen, jak się trzymasz, stary?
Saint John! Wiesz, pomyślałem, że skoczę do miasta, wypiję coś, posiedzę z kumplami.
Jak tylko cię uwolnię, musisz się stąd wynosić.
Nie musisz mi tego powtarzać. Nie mam pojęcia, skąd się tu wziąłeś, ale Jezu, stary.
Już, dajesz.
No i okej, super. Misja dla Ady Tucker wykonana. Nie wiem, czy będziemy się łączyć jeszcze nowy punkt umiejętności. Super. Oho, Dick, tak to nie skacz. Moi drodzy, mm, tak jest, byliśmy już tutaj w tej, w tej miejscowości, jeśli tak to można nazwać, z tym drwalem. Tutaj były y, sytuacje z freakersami i tu załatwiłem pierwszego swojego w życiu niedźwiedzia, jak do tej pory ostatniego. Moi drodzy, ja wam dziękuję bardzo w tym oto pięknym widoku. Ja się do was obrócę przodem ładnie. Y, dziękuję wam za dzisiaj, y, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę. Zapraszam na kolejne odcinki i do zobaczenia, do usłyszenia. Na razie, cześć.